Cześć, cześć! Witam. I tym razem w odcinku z Dreamnastiki. Tak więc tu będę sam, bez widzów, ale, ale mam co pokazywać, tak więc, tak więc zapraszam. A nazywam się NastikCraft i właśnie, i jestem na świecie Dreamnastiki, jestem w słowiańskiej osadzie i tu wam chciałem pokazać, co tu się pozmieniało i no i później może jeszcze tutaj trochę podbudować, po, pograć trochę. Tak więc przejdźmy od razu może do, do pokazywania, co tu się dzieje. Tak więc jesteśmy w jednym z słowiańskich budynków, tak więc jesteśmy tutaj, gdzie się sprzedaje stone i czyli głowy ze stone'em, z głowy z, z tymi, z konkretem i cementem. No i taki oto właśnie tutaj wystrój taki prostej chatki słowiańskiej, bo jesteśmy, o, jest dużo, dużo, żeby pokazać, więc ja może wejdę, może tak, może zróbmy tak, ja założę elytrę, zbroję i wezmę sobie fajerwerki. No i tak, tutaj kiedyś była ta droga, którą dawno temu zbudowałem, naszej słowiańskiej osady i tak wygląda teraz słowiańska osada. Z lotu ptaka. Może ja O. W ten sposób właśnie wygląda. To zacznijmy od, od, od początku. Od początku. Zacznijmy od wejścia. Tak więc mamy te nasze wieże strażnicze, piękne. Chodzimy sobie, no czy jak widzicie, to jeszcze dużo jest w budowie jeszcze, ale na dzień dobry wita nas taki piękny menhir. Stoi sobie tutaj taki głaz. No i możemy wejść, tu mamy, tu mamy taką, taki posąg. Eee, no fajny, taka, takie popiersie. Eee, design nie mój, tutaj akurat będę musiał przyznać, e, że, że to był design znaleziony na Instagramie X Gold Robina. Gold, Gold Robin. E, I, i to względem niego design ściągnąłem, znaczy no, zbudowałem względem niego tutoriala, albo wzorując się i, i tak. Jak tu się korzysta w ogóle z tej wsi? Tak przede wszystkim można, trzeba albo mieć takie gemy, które można znaleźć w skrzyniach, albo no oczywiście za diamenty można tutaj kupić u tego, tego villagera. No i jak takie się ma, to później można sobie przejść po różnych budynkach. Ten chyba jest najfajniejszy, to jest z netherowymi rzeczami. Zresztą widać, że jest nether. A dlatego jest on fajny, bo tu się trochę przyłożyłem i tu zrobiłem takie... No właśnie. Całkiem fajnie zrobiłem, bo zrobiłem... No, no, no nether zrobiłem w podziemiach. Na tyle fajnie, że... No to musiałbym pewnie trochę dłużej być, ale tu mogłoby się zdarzyć, że tu nam się na dole wyspawnuje szkielet. Najfajniej jak szkielet się trafi. On to idealnie wtedy pasuje do, do twierdzy, że chodzi sobie. No ale jest. No i oczywiście jak w większości tych domków jest też, każdy z wieśniaczków ma zawsze jakieś tam łóżeczko na górze. Tu starałem się dużo wykorzystać właśnie różnych bloków netherowych. No i muszę przyznać, że wyszło całkiem fajnie. No tutaj jeszcze, tutaj na przykład z czerwonym proszkiem i funkcjonalnych to widzicie, jeszcze jest zupełnie nieurządzone. Zacząłem urządzać, ale, ale to jeszcze jestem w trakcie prac. Zastanawiam jeszcze, jak to zrobić. Tu będzie ze światłami, różnymi takimi mini bloczkami będzie można sobie kupić. Tu nawet jeszcze łóżka nie dałem, tak. To więc tu jest jeszcze praca, praca trwa. Tu za to hmm, bardzo fajnie Zrobiłem z roślinkami, jedzeniem, no i z naturalnymi blokami, bo naturalny to jest gravel. Takie właśnie bloki tu można kupić. No ale jak widzicie, tu są jakieś właśnie kwiatki. Można sobie truskaweczkę albo jakieś jabłuszko kupić, takie, takie właśnie mini bloczki. No i oczywiście jest dla trzech osób akurat do spania. Tu mamy z drewnem. Zwróćcie uwagę, że w każdym jest odpowiednio dopasowana trochę podłoga do właśnie do tego, co tu jest. Więc to jest typowo drewniana podłoga, jest ognisko, co prawda sobie w kamieniu jakoś tam chowane, ale, ale jest. No i mamy oczywiście takiego, co nam sprzedaje tutaj o takie śliczne bloki z drewnem. I taki bym chciał postawić właśnie u siebie z widzami, gdzie gram. Bo tam pieniek z drewnem mam, siekiera mogłaby się wbijać naprawdę w taki bloczek, fajnie byłoby. Ale to później będziemy musieli zrobić. No i tu jest taki, o, nawet z książeczką ma miejsce do spania. Pójdźmy dalej, dalej. Tu jest kolejny, tu są... A, to z kamieniami to wam pokazałem, bo tutaj byłem na samym początku. No to jeszcze mogę pokazać, tutaj jest aquatic. No i też to widać, koralowce są zrobione, żeby miały dostęp do wody. Żeby... Wiadomo, że one i tak będą miały swój kolor, ale... No ale wiecie, o co chodzi. No i tutaj są, o, z aquatiku kolejne bloki, ognisko, tutaj kelp, ten, la, lantern i lantern. No i tutaj też sobie można wejść, tu jest, no to akurat jest na, dla trzech do spania, kiedyś tu było trzech, ale jest jeden teraz mieszka, bo dwóch przeprowadziłem. E, może tak, to, to jest tutaj, co dookoła się chodzi. Jak się tu skręci przy menhirze w bok, to dwie chatki. Jedna jest już z tym, ale tu też w budowie dopiero ten, to będzie more blocks, takie właśnie dodatkowe briki, nie wiem, purple bloki, czy, czy właśnie sand, czy, czy endstone, nawet red mushroom block. Można byłoby wtedy takie małe grzybki sobie gdzieś postawiać pod drzewami. Bloków nie, może w sumie zwykłe grzybki można byłoby też postawić. A to jest jeszcze całkiem pusty. No, ale za drugą palisadą mamy dwa, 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 dwie chatki, które ostatnio też nad nimi pracowałem. I tu mamy z precious blokami, tymi najcenniejszymi. Jak widzicie, takie właśnie tego typu. Tu o, też podłoga dostosowana. Można u niego kupić, jak widzicie, no, wszystkie te najcenniejsze bloki. Diamenty, emeraldy, złoto. Tutaj chyba niewiele, a nie, tu trochę też urządziłem. No, mógłbym tu jeszcze coś dobudować. Tu jeszcze jakiejś dekoracji by się przydało parę. Doniczkę albo, albo coś.
Mm, a tu mamy z rudami. Rudy węgla, złota, zresztą podłoga jak zwykle dopasowana. Widzimy, te, te, tego typu rodzaju bloki można kupić, no, diamentowe oczywiście, no, ich jest trochę tych rud typowo minecraftowych, więc tu można sobie je kupić. No i jeśli chodzi o osadę słowiańską, to na razie jest chyba na tyle. Jeszcze mogę wam powiedzieć, że dobudowałem, jak się wyjdzie, ale może bym zerknął jedną rzecz. Dobra, nie, wszystko jest w porządku. Sprawdzałem telefon, czy mi się żadnych wiadomości nie pojawiło dodatkowych. No dobra, a oczywiście jak się tutaj jeszcze jest takie dodatkowe wyjście zrobiłem i tu się idzie przez las ścieżką i można się dostać do, do netheru. Tu jest portal netherowy podłączony do nas na dach piekła. Tak więc o, od razu się wychodzi, tu jest zrobiona dróżka i tam będę mógł się dostać do swojego głównego miejsca, zresztą nie tylko, bo tu mamy do naszej farmy guardianów drogę. Tutaj po pochodniach do wykopaliska piasku można, zresztą widać, że piaskiem jest trochę oznaczone. Tu jest mój portal do mojej, mojego bazy głównej. No a tu widzicie, są jeszcze inne portale, czy do, tu chyba jest Szwajcar, tu jest Mastach, a tu jest do Hiboja. No dobra, to tyle jeśli chodzi o taką pokazóweczkę tutaj. O, nasza farma złota. A nie, zaraz, wróć tam. Tu jest do Hiboja, tam jeszcze gdzieś indziej jest. Tam jest do twierdzy, a do Mastacha jest ten portal. Oj. Dobra, ale koniec z tymi portalami, wracamy. Można się przedostać do mnie. Ja coś od ciebie chcę. Zresztą tu możemy też pokazać wam, jak jest, ale chyba to się niewiele zmieniło. Ostatnio się budowałem bardziej właśnie słowiańską osadę, trochę dokończałem te brakujące budynki i mój zamek jest, co prawda, ale, ale tu większych postępów nie było. Czy ostatnie, co tutaj starałem się budować, to tutaj zacząłem robić teren, żeby... Bo tu jest, o, Przejście. Więc tutaj takie przejście zaczynamy robić. Ale na razie jest tylko po prostu wykopana dziura i można sobie wyjść na taras widokowy, który tu będzie. Zanim zabierzemy się za strefę, później następne projekty będę budował tam, o tutaj za tym, tym pagóreczkiem. No tam jest y, współczesna strefa nasza, czy tam dzielnica, czy, czy jak to nazwać. I, i właśnie na niej będę chciał zacząć budować w przyszłości, jak skończę z swoje projekty, te, które są w strefie średniowiecznej, czyli właśnie tą słowiańską osadę i później chciałbym tą bazę jednak swoją dokończyć, bo ten zameczek no ładny jest, ale tu budyneczków brakuje i no poza tym trzeba byłoby coś w końcu zrobić tutaj, nie? Bo tych, tych tu mamy, tu miał być portal jeszcze chciałem zrobić. Właśnie podłączyć z tym górnym. No i oczywiście tutaj mamy nasze, nasze magazyny. Słyszę, że tam slime się kręci jakiś. O, i mikroslimy, o i ten duży. I ciach, zeskoczył. No właśnie, bo one tutaj się do tej farmy nam dostają i widzę, że tutaj trochę mamy uzbierane, ale dobrze, jest, jest trochę, widzę, prawie pod, pod, po brzegi. No tutaj mamy gdziekolwiek jeszcze luzy, mamy luzy, mamy, to tak wiecie. Przechodzę i sprawdzam, czy tutaj nam coś ciekawego się nowego pojawiło. E, dobra. Tu mamy, tu mamy, tu mamy, tu też mamy pod dostatkiem. O ja, ile tu tych buraków się zrobiło. Ja przypadkiem nie mam na górze zamkniętego. Bo zboża, zboża ta farma była naprawdę przydatna. Dobra, chodźmy na górę. Obejrzyjmy te nasze farmy jeszcze raz sobie. O, proszę, Kerel. No, fajnie, fajnie. E, mówisz, że zajmiesz się kasynem. O kurczę, już się nie mogę doczekać. Uzbierałem trochę diamentów, to chętnie wydam w kasynie jakieś na ten. Na grę. O, to będzie fajne w kasynie móc sobie zagrać. No właśnie, a ja tutaj, no tak, no moje farmy są jak, jak są. Tam, tu za, za rogiem jest oczywiście dalej moja farma. O, zresztą chyba słychać czego? Creeperów. Dlatego taka ciemna tutaj jest masa. Ło. Jednym ciachnięciem i od razu głowa. Wylęgarnia nietoperzy tu jest. Dodatkowo.
No moja farma trzciny se ciągle tutaj działa i świetnie działa. Bloki diamentów, no dobra, to będę musiał je trochę jeszcze pokopać. Blok się znajdzie, ale no... O, a tu farma, widzicie, moich bambusów se rośnie. Tu właśnie trochę zazieleniłem, muszę tymi dywanikami więcej ich zrobić i powykładać, żeby mi się nie spełniły tutaj żadne inne... Jeszcze potrafią wyspałnić czasem slajmy. Farma kaktusów wielopoziomowa, która od dawna mnie tutaj wspiera w kolorze zielonym. No, tu jest ten widokówka na, na farmę slime'ów. A z tej strony oczywiście mamy farmę melonów i, i dyń. No i moja wspaniała farma zboża, marchewek, buraków i tego wszystkiego, która tutaj działa. Mogę sobie zawsze zatrzymać, która jest pora dnia, jaka jest, jest środek nocy, to weźmy, pójdźmy spać. Co to mi za error? Out of memory? Ale to było zanim się przyłączyłem do gry. No ciekawe, ciekawe. No właśnie, ale w każdym razie tutaj mam tych wieśniaczków i powiem wam, oni, każdy taki wieśniaczek ma miejsce do spania, żeby sobie usiąść, popracować nad tym, co tutaj w sumie zbiera. Widzicie, zboże tam kuferek ma. Do tego stopnia, że ja im nawet zorganizowałem tutaj, o, kibelki. Że mogą sobie wejść i, i sobie żyć. No i chodzą, zbierają dla mnie. Tu jest cały pion zboża, a tu jest marchewek, buraków i ziemniaków. Tak więc jak teraz poszedłem spać, trochę czasu minęło, o tu mogę też jeszcze zrobić. Zaraz tu się powinny... Zobaczmy, tu, tu jeszcze nie. A może jeszcze nie przyszła pora zbierania. O, widzicie, poszedł sobie skorzystać z toalety. Ale zaraz zaczną zbierać, więc powinniśmy widzieć tu zaraz, jak się nam zaczną z obu tych olbrzymich moich farm. To trochę nad tym roboty, powiem wam, było. Dość, że wykopać taką dziurę, to jak jest pora, jest po śniadaniu, zaczęliście zbierać? Jeszcze nie. Coś popsuło w mechanikach? Nie, mam nadzieję, że nie. Mnie od kiedy jesteśmy w jeden piętnaście dwa, to nie sprawdzałem tych farm.
A, ale zbierają, zbierają, widzę. I tu zaraz będziemy widzieli, o, zboże. Nam się odkłada, a jak tu się nam odkłada zboże, to znaczy, że tu już powinny zacząć wpadać nam, nie tak mówiłem, o, wszystko, co tu akurat produkuje ta farma. Ja to nie będę tego wstrzymywał, niech to sobie idzie dalej. Jedną rzecz, którą za to muszę sprawdzić, bo oczywiście zgniłe ziemniaki, jak się trafiają, to one mogą tutaj nam zapchać system. I to jest cały nasz system od tego, który idzie do tych wszystkich moich, no to są, tu jest mój storage. Między innymi, ale tu jest taka jedna skrzynia, która, a nie, tutaj jeszcze widzę, staki dopiero uzbierały się. No to dobrze, to jak tak, to jest wszystko w porządku, to możemy zerknąć jeszcze gdzieś, ja tu powinienem mieć zejście. No tak mogę zejść, ale bo tu mam jeszcze te kompostowniki, które one sobie zbierają co jakiś czas. A na NastikCrafta, żeby wbić jednak, mówisz. No. Poczekaj, ile ja tu mam widzów? Zobaczmy, jak inni są zainteresowani. No bo jest nas, jest czwórka aż was. Tak więc, yy, hmm. No byłem tam, tam się nic nie działo i nikt się nie dołączał. Dlatego zacząłem ten stream drugi na serwerze tym, gdzie tu się bawię. A właśnie, tylko poczekajcie, ja chciałem sprawdzić, jak się jeszcze... No tu się całkiem dobrze zbiera. Bone Milla mam, chyba mógłbym zacząć uruchamiać chyba jakąś farmę drzew w końcu jakąś. A co do NastikCrafta, NastikCrafta. Hmm. A, a jakie... A, dobra, mogę wbić, ale co ja mam tam robić, bo może miał jakiś plan. Bo tutaj w sumie szedłem po farmach, pokazałem co, co mogłem. Mógłbym jeszcze przelecieć u Mastacha nad tym, nad jego budowlami, różnymi rzeczami. Albo wrócić rzeczywiście do osady i się przetransportować na drugi serwer. Nie wiem, co tam mam robić w tej chwili, bo tak, no potrzebuję doświadczenia niby i to jest zawsze jakieś rozwiązanie, więc mogę pójść mogę pójść po prostu na wyprawę y, takie przygodową. O, to też mógłbym porobić. To co? To się przełączam. Ale to już bez rozpoczynania nowego streama. Tak?